Ozdoba. Jaki kanał? O, cicho, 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 cicho.
Siema mordeczki, tutaj Łozdóbka, słabo mnie widać, ale dobrze mnie chyba słychać. Słuchajcie, nie było mnie sporo. Sporo mnie nie było, dużo się pozmieniało, wiecie, pandemia, maseczki, DDM i te inne sprawy. Ale chciałem wam powiedzieć, Wardęga dużo mówi, że ma swoją watachę, a ja mówię, że twoja wataha się od ciebie odwróci. Bo już trochę odpłynąłeś. I chcę z tobą walczyć na famemma 10 albo gdziekolwiek innej, w jakiejś gali, sportowo, bez żadnych przypałów, bo chcę ci pokazać, że chuj z ciebie, a nie wiking. Pamiętasz, jak 2 lata temu się spotkaliśmy w centrum handlowym Arkadia jeszcze przed pandemią? Mówiłem ci, że zawalczysz ze mną. Przyjmujesz wyzwanie? Przyjmujesz? Czy pękasz?
Przyjmuję, ale problem polega na tym, że to famemma nie chce Dawida Ozdoby, a ja jestem związany z Federacją famemma. Wiem, że teraz powstają nowe, ale jednak ja mam kontrakt, nie? Nie wiem, musisz przegadać z Boxdelem. Nie no, kurwa, żartuję, nie? Nie będę z tobą, Dawid, walczył. Myśli później. <laughs> I tak mnie Dawid Ozdoba oznacza tak mniej więcej co tydzień. Nie wiem, pod postami w ogóle niezwiązanymi ze mną. Czasem coś wysyła zupełnie jakby z kontekstu wyrwanego, nie wiem, o co chodzi. Nie chcę później przez 3 lata, tak jak Adbuster, dostawać wiadomości tik-tak, tik-tak, <laughs> jesteś w grze. Tik-tak, tik-tak. Nie chcę. Ja chcę żyć w spokoju, nie musieć oglądać się za siebie. Ja cię powiem tak, zawsze się, Dawid, z tobą widywałem w Arkadii, zawsze z tobą porozmawiałem. Nieważne, co tam mi gadałeś, przeróżne rzeczy ja wysłuchałem zawsze. I nie psujmy tego. Mamy koleżeńskie relacje, nie psujmy tego. Jest wiele innych przeciwników. Nie wiem, Błońskiego wyzwij, czy nie wiem, rewanż z Ambro.